Jesteśmy na piątej Ogólnopolskiej Giełdzie Rzepaczano-Zbożowej, a z nami jest jeden z naszych gości, prelegentów, pan Marcin Gryn, wiceprezes Polskiego Związku Producentów Roślin Zbożowych. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Korzystając z pana obecności, tutaj krótkie pytanie z perspektywy członka związku i rolnika, jak pan ocenia i ten e, sezon, który się kończy, dwa tysiące dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci, i o to, co może się wydarzyć w nowym sezonie, bo przed nami jeszcze e, jest sprzedaż zapasów z poprzedniego roku, no i zapasem żniwa, które też nie wiadomo, jak będą przebiegały, jakie zbiory finalnie zbierzemy.
No ja odpowiem tutaj, że widmo już poprzednich zbiorów z sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego będzie za nami się ciągnąć do prawdopodobnie następnego roku. Jeżeli nie będzie to widmo takie stricte z zapasem produktów rolnych, będzie to na pewno widmo ekonomiczne, które wisi nad gospodarstwami. Jak wiemy, dzisiaj sytuacja bardzo dynamicznie się zmienia. Ciężko nam prognozować tegoroczne zbiory, czy, czy sprzedawać, czy magazynować, czy będziemy mieli gdzie magazynować. Jak dzisiaj słyszeliśmy na konferencji, sam Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa nie wie dokładnie, ile tych zapasów nam w naszym kraju zostało. No i proszę Państwa, no tutaj sytuacja jest bardzo skomplikowana. Jak widzimy, z dnia na dzień mamy coraz to nowe informacje i ja dzisiaj myślę, że ośmielę się powiedzieć, że wektorem rynku dzisiaj nie jest już relacja popytu do podaży, tylko niestety tym wektorem staje się spekulacja i to jest ten największy ból, że tych spekulacji jest zbyt dużo. Dzisiaj powinien nasz rząd przede wszystkim uciąć wszelkie spekulacje, pójść w konkretne działania. I ja powiem tak, że brak decyzji jest gorszy od złej decyzji. Powinniśmy decydować już. W rolnictwie nie ma czasu na zwłokę. Ja na polu nie mogę zwlekać z jakimikolwiek zabiegami, bo, bo każda zwłoka no to jest konkretna strata. Tak samo jest tutaj w naszej gospodarce rynkowej. Tutaj e, też myślę, że muszę odnieść się jako rolnik, z punktu widzenia rolnika do sytuacji e, właśnie domniemywanych tak zwanych dopłat. I tutaj, proszę Państwa, właśnie to, o czym mówiłem, o, o, o tych, o tych domysłach, o tych spekulacjach. Niestety ten kształt tych proponowanych funduszy nam się ciągle zmienia, formy nam się ciągle zmieniają, jest ich zbyt wiele, rolnicy nad tym nie nadążają.
Trudno się połapać w tej chwili, jakie dopłaty do czego mamy, bo jest tyle naborów, tyle zmiennych, tyle zmian rozporządzeń. Informacja z wczoraj, nowe dopłaty do materiału siewnego, dodatkowe nie, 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 nie mylić z tymi dopłatami, które są co roku z de minimis, tylko nowa forma wsparcia dla rynku do hektara.
No i panie redaktorze, szanowni państwo, jaki jest największy grzech tego wszystkiego? Dzisiaj rolnik, rolnikowi mówi się wprost, tak jak zły policjant mówi, e, od tej chwili każde słowo może być wykorzystane przeciwko tobie. No proszę państwa, Już to słowo dopłaty budzi w społeczeństwie taki niepokój, że rolnikowi się daje, rolnikowi się dopłaca. Proszę Państwa, dzisiaj to nie rolnikowi się daje, to rolnik dopłaca do tej produkcji. To, co tutaj na razie nam się oferuje, jeszcze czego, czego nie dostaliśmy, ale na razie co jest pomysłem, są to przede wszystkim rekompensaty. Rekompensaty za poniesione straty. Ja tak jak tutaj nawet na dzisiaj szybko jeszcze przeliczyłem sobie na sali, koszty produkcji tegoroczne za ubiegły, za ten sezon, który dobiega nam końca, przekraczały nawet pięć tysięcy złotych za hektar w przypadku pszenicy. Sprzedając tą pszenicę po, po pięćset pięćdziesiąt sześćset złotych, no proszę Państwa, no to my, my musimy co najmniej siedem osiem ton wywieźć na to, żeby pokryć koszty, więc tutaj przede wszystkim to nie jest dopłata, tylko to jest rekompensata tej produkcji. No i tutaj no dalej, tak jak mówię, zostaniemy prawdopodobnie z tą nadwyżką, jak dzisiaj słyszeliśmy, padły słowa, że ambitnie udało nam się wywieźć około osiemset tysięcy ton miesięcznie w ostatnich dwóch miesiącach. W maju i w czerwcu prawdopodobnie tyle wywieziemy. Nie wiem, czy jest to <laughs> prawda, ciężko to zweryfikować, natomiast no proszę Państwa, pozostało nam jeszcze trzy miliony. No i tutaj porty nasze nie są z gumy. Musimy inwestować w te porty, musimy je modernizować, jeżeli chcemy eksportować. Ja kombajnem czteroklawiszowym nie wykoszę pięćdziesiąt ton pszenicy na godzinę, chociażbym się dwoił i troił. I tak też jest z portami. To jest mechanika, to są liczby i tego po prostu się przeskoczyć nie da. No kolejnym bólem naszym takim krajowym jest no niestety to ograniczanie produkcji zwierzęcej, chociażby czy trzody, czy, czy drobiu, które to kierunki bardzo, bardzo były chłonnym, chłonne, jeżeli chodzi o ziarno, z przeznaczeniem na paszę. No i tak jak widzimy, ten rok, który może być taki właśnie pod znakiem zapytania, może zbierzemy mniej, ale pewnie zbierzemy no, gorzej jakościowo, bo jak wiemy, no większość kraju boryka się z, z bardzo głęboką suszą, która już jest prawdopodobnie nie do nadrobienia. No to proszę Państwa, bardzo dużo tego ziarna paszowego, którego po pierwsze no, sami nie przerobimy, nie będziemy mieli go gdzie, go gdzie też wywieźć. Także no myślę, że tutaj no, sytuacja jest ciężka. No,
Ale jest jakiś promyczek nadziei, że może to się zmienić, że jednak rynek się tak zachowa, że będziemy mogli mówić o opłacalności produkcji zbóż w Polsce.
Znaczy ja myślę, że no, kiedyś ten rynek musi się ustabilizować. No nie ma tutaj co robić e, wielkiego dramatyzmu. E, jest ciężko, jest źle. No kiedyś ta sytuacja musi wrócić do normy. E, także no nie wiadomo, kiedy to będzie. Tak jak mówię, to wszystko zależy od tego, jakie kroki podejmie nasz rząd, jak do tego ustosunkuje się Unia Europejska.
Bardzo dużo zmiennych jest, dużo zależy od pogody, dużo zależy też od samej sytuacji na, na wschodzie. No ja tylko też chcę podkreślić, że chyba takim początkowym ustaleniem tej umowy tranzytowej było to, że tranzyt przez Polskę będzie odbywał się do momentu udrożnienia kanału czarnomorskiego. No i tutaj ten kanał został udrożniony, jak widzimy, no, tranzyt dalej się odbywa. I ja podkreślam tutaj, ponieważ są takie napięcia na linii Polska-Ukraina, że tutaj Polacy blokują tranzyt. Pod żadnym pozorem Polacy nie blokują tranzytu, Polacy blokują rozlewanie się ukraińskiego ziarna po Polsce, po naszym rynku, ponieważ my mamy nadmiar już swojego ziarna. Dodatkowo nakłada nam się to ziarno, które jest zupełnie innej jakości, zupełnie innych standardów. Także tutaj już o tym myślę, że nie muszę mówić, bo każdy sobie zdaje sprawę. Dzisiaj świadomość konsumenta jest naprawdę na wysokim poziomie i, i myślę, że każdy konsument powinien sobie zdawać z tego sprawę, natomiast tutaj może tym wadliwym elementem jest właśnie to, ten brak informacji o tym produkcie, skąd on pochodzi, w jak, w jaki sposób został wyprodukowany. No ale tak jak mówię, no tutaj no jakiś cień, cień nadziei musimy mieć. Na pewno cieniem nadziei jest to, że ludzie jedli, jedzą i będą jedli. Także to tak, taki pozytywny akcent, myślę, <laughs> dzisiaj całej tej wypowiedzi.
Więc życzmy sobie i wszystkim rolnikom, żeby ten przyszły sezon był o wiele lepszy, żeby ceny były satysfakcjonujące, no i zbiory też jak najlepsze, bo przecież o to też w rolnictwie, w działalności rolniczej chodzi, żeby te plony były jak najlepsze i najwyższe. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję również.